Witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Przyszła mi jedna paczuszka z AliExpress. Zaraz sobie otworzymy, co to jest. O, już wiem, co to jest. Przyszły mi trzy paczuszki takich samych rzęs. I uwaga, dwie z nich można wygrać. Dwie osoby mogą wygrać jeden taki zestaw rzęs. Jest w nich pięć par. I co trzeba zrobić, żeby je wygrać? Otóż to, trzeba napisać na dole w komentarzu. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to proszę zrób to i wciśnij dzwoneczek. A ja już przechodzę. Trzeba napisać w komentarzu, jakie macie plany na majówkę i trzeba dać lajka. I ja y, na kanale zrobię osobny filmik losowanie i na waszych oczach wybiorę dwie osoby, do których powędruje ta paczuszka. Także życzę, trzymam za was kciuki. Do zobaczenia.